Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izabelą Podlaską z portalu czary kropka p l przedstawimy horoskop na dni od dwudziestego ósmego lipca do trzeciego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. I za co nas czeka w tym tygodniu?
W tym tygodniu od poniedziałku będzie dosyć napięta aura. Wenus ustawi się w opozycji do planety Pluton, a to oznacza, że w pierwszej połowie tygodnia bardziej będziemy się zajmować sprawami naszych finansów, sprawami naszych kredytów i też będziemy bardziej uważnie dobierać sobie znajomych czy współpracowników. W drugiej połowie tygodnia będzie większe ożywienie, większa aktywność. Mars ustawi się w kwadraturze z Jowiszem i w piątek Merkury przejdzie do znaku, do znaku Lwa. A to oznacza, że będziemy bardziej przedsiębiorczy, bardziej skorzy do ryzyka i do podejmowania różnych ryzykownych wyzwań. I weekend będzie bardzo aktywny, bardzo y, y, ruchliwy, ponieważ Merkury ustawi się w, koniu- w aspekcie z ma- w koniunkcji z Jowiszem i w kwadraturze z Marsem, a to oznacza, że będziemy troszeczkę bardziej nastawieni na aktywne spędzanie wolnego czasu.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą w tym tygodniu w wyśmienitych humorach. Barany zdobędą górskie szczyty albo będą surfować na plażach, będzie cudownie, będzie wspaniale, ale uważajcie na zdrowie, dlatego że planeta Mars może spowodować, że w tej swojej pogoni za ekscytacją i ryzykiem posuniecie się trochę za daleko, więc bawcie się i szalejcie, ale w granicach bezpieczeństwa. W bardzo dobrych humorach będą strzelce, strzelcom nic nie będzie zagrażało, a przed nimi bardzo romansowy tydzień. Słońce i Jowisz os-, ośmielą strzelce do zawierania nowych znajomości. Te już zamężne będą układały fantastyczne plany wakacyjne, które będą mogły spełnić razem z bliską osobą, a strzelce samotne mają absolutnie cudowny tydzień, żeby kogoś fajnego poderwać. Szczególnie weekend będzie sprzyjał tym bardzo rozrywkowym i miłosnym planom. W bardzo dobrych humorach będą również lwy. Lwy są w tym tygodniu królami całego zodiaku, dlatego że Słońce przemierza ich znak zodiaku, Jowisz jest już w ich znaku zodiaku, a też od końca tygodnia, jak powiedziała Iza, Merkury również wejdzie do znaku lwa i spowoduje, że lwy będą bardzo towarzyskie, bardzo wesołe. Ale z tymi nowymi sprawami, nowymi zadaniami zaczekajcie do piątku. Wcześniej postarajcie się zakończyć to, co już żeście obiecali i to, do czego już jesteście zobowiązani, żebyście potem nie musieli w szale i w amoku nadrabiać różnych zaległości. Koniec tygodnia bardzo też sprzyja podróżom wakacyjnym, w jakie się lwom wybiorą, w jakie się lwy wybiorą. To jest bardzo dobry czas również na nowe, szalone i bardzo ciekawe znajomości.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą uważnie liczyć swoje pieniądze i spokojnie podchodzić do różnych awantur i konfliktowych sytuacji.
Byki będą bardziej nastawione na odpoczynek, niechętnie będą się angażować w jakieś większe przedsięwzięcia. Jeżeli będą miały taką możliwość, to po prostu zamkną się w domu albo wyjadą na spokojny urlop. Druga połowa tygodnia bardziej może być sprzyjająca sprawom rodzinnym i różnym aktywnościom sportowym. Panny natomiast w tym tygodniu będą bardzo zapracowane. Wenus, która sprzyja Wam cały czas ze znaku raka, sprawi, że będziecie bardzo aktywnie podchodzić do spraw uczuciowych. Jak panny są zawsze nieśmiałe i takie wycofane, to jest w tym tygodniu mogą bardziej wziąć sprawy w swoje ręce. Druga połowa tygodnia bardzo dobra na odpoczynek, ale też na jakieś ważne wydarzenie rodzinne. Koziorożce natomiast w tym tygodniu będą bardzo uważnie sprawdzać stan swoich finansów. Wenus w opozycji do Plutona bardzo poruszy koziorożce, w tym sensie, że będą chciały odzyskać jakieś stare długi albo spłacić różne jakieś zobowiązania, które im ciążą. Pierwsza połowa tygodnia to jest bardzo dobry czas, żeby załatwiać sprawy w urzędzie. W drugiej połowie tygodnia bardziej się troszeczkę wyluzujcie, wylaksujcie i troszkę odpocznijcie.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, będą w bardzo dobrych humorach. W tym tygodniu udadzą się wakacyjne podróże, nowe znajomości, będziecie się bardzo dobrze bawić. Szczególnie bliźnięta poczują zew dalekich krajów i podróży, wsiądą do samochodu albo kupią bilet na pociąg i ruszą przed siebie. W tym tygodniu wszystko Wam się uda, a jeżeli musieliście zostać w pracy, to też za bardzo nie narzekajcie, dlatego że wszystko będzie szło Wam bardzo, bardzo szybko, a od piątku pewna ważna osoba będzie dla Was bardzo przychylna i ułatwi Wam załatwienie jakiejś trudnej urzędowej sprawy. W dobrych humorach będą wagi. Wagi mają w tym tygodniu dobry czas na poznawanie nowych przyjaciół. Jeżeli czuliście się samotni, to wyjdźcie z domu, ruszcie się zza komputera na jakąś imprezę, koncert albo jedźcie na wczasy. Tam z pewnością spotkacie miłe towarzystwo. Również wagi będą miały szczęście w miłości, a pod koniec tygodnia w sprawach rodzinnych czeka Was dobra wiadomość, jakaś trudna sprawa się wyjaśni i będziecie mieli powody do dużej radości, którą będziecie dzielić z bliskimi Wam osobami. Wodniki będą zachwycone tym, co się wokół nich dzieje, dlatego że zapowiada się o wiele więcej towarzyskich atrakcji, zaproszeń w różne ciekawe miejsca, wyjazdów, wycieczek. Trochę będzie zmian planów, trochę będzie z tym związanego zamieszania, ale to jest to, co lubicie najbardziej. Nie trzymajcie się kurczowo starych planów, idźcie na żywioł, ale miejcie też zaufanie do ludzi, którzy was otaczają, dlatego że w tym tygodniu może się tak zdarzyć, zwłaszcza pod koniec tygodnia, że ktoś wam bliski będzie trochę mądrzejszy i jego plany będą lepsze od waszych planów, więc warto będzie wziąć to pod uwagę.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą bardzo aktywne i przedsiębiorcze. Szczególnie raki, które cały czas aż do piątku Merkury przebywa w ich znaku zodiaku, sprawi, że będziecie bardziej skupieni na sprawach zawodowych, bardziej aktywni, często będziecie spotykać się z ludźmi i też to jest bardzo dobry tydzień aż do piątku, żeby wysyłać maile ważne, podpisywać ważne umowy i przede wszystkim też, jeżeli ktoś szuka pracy, pojawiać się na różnych spotkaniach czy wysyłać właśnie oferty o pracę. Skorpiony natomiast będą w tym tygodniu bardzo buntownicze, bardzo ym, podekscytowane nowymi zadaniami. Mars, który jest w waszym znaku zodiaku, ustawi się w kwadraturze do Jowisza, a to oznacza, że nawet jeżeli jesteście na urlopie, możecie wpaść na jakiś genialny pomysł i od razu go realizować. Ym, wszystkie pomysły, wszystkie sprawy, które zaczniecie w tym tygodniu, mogą pomóc waszej karierze, więc nie ociągajcie się, zapisujcie ważne sprawy i w-, oczywiście troszeczkę w weekend jednak odpocznijcie. Ryby natomiast będą bardziej nastawione na relaks, odpoczynek i na sprawy uczuciowe. Pierwsza połowa tygodnia bardzo sprzyja spotykaniom z przyjaciółmi, odnawianiom starych znajomości, które również mogą przydać się w sprawach zawodowych. Druga połowa tygodnia natomiast dla ryb bardziej odpoczynkowa. Nie spinajcie się i nawet wie-, większy urlop czy dłuższa przerwa w pracy dobrze Wam zrobi.
Życzymy wszystkim znakom zodiaku udanego, fantastycznego tygodnia, a po więcej horoskopów zapraszamy na stronę w w w kropka czary kropka p l.